Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak szybko i łatwo pobrać shadery do Minecraft Bedrock Edition. Jeśli chcesz, aby Twój świat wyglądał bardziej realistycznie i efektownie, to dobrze trafiłeś. Najpierw sprawdzimy, czy posiadasz kartę graficzną z R T X-em. Aby to zrobić, wchodzimy w rynek, tutaj na górze wpisujemy R T X i jak widzicie, wychodzą nam mapy z shaderami. Zobaczmy sobie przykładowo życie na wzgórzu, próbujemy sobie pobrać za darmo i jeżeli nie wyskoczył nam żaden błąd przy tworzeniu świata, jak i przy pobieraniu, to już wiemy, że nasza karta graficzna obsługuje R T X. Ten typ shaderów będziemy mogli sobie do Bedrocka pobrać. Twórzmy świat. Okej, trochę to trwało, ale już jestem i słuchajcie, zobaczcie, jak pięknie teraz ten Minecraft wygląda. Ogólnie jest to niesamowite, shadery z R T X-em naprawdę są kozackie, natomiast jest to zdecydowanie najłatwiejszy sposób, by zdobyć i odblokować sobie shadery na Bedrocku. Natomiast teraz przejdziemy do tego, co zrobić, jak nie masz karty graficznej z R T X-em. Jeżeli nie posiadasz karty graficznej z R T X-em, wejdź na swoją przeglądarkę i wpisz Minecraft Bedrock Shaders. Po wpisaniu tego wyświetli ci się strona M C P D L, wejdź w nią, link oczywiście masz w opisie i tutaj wyświetlają ci się najróżniejsze shadery. I jak na pewno widzisz, część z nich ma napisane with R T X, czyli że są z R T X-em, natomiast nas interesują te bez tej końcówki. Wybierzmy sobie na przykład te, wchodzimy w nie, tak one będą wyglądały, zjeżdżamy na dół i w końcu jesteśmy już w odpowiednim miejscu, a mianowicie w zakładce Downloads. Jak widzimy, te konkretne shadery wspierają tę wersję Minecrafta, warto mieć to na uwadze, żeby wszystko poprawnie działało. Ok, także wchodzimy w jeden z linków, w tym przypadku jest to Loot Links. Ok, i tutaj, aby odblokować link do pobrania shaderów, musimy obejrzeć jakiś film. Wyłączamy, jak widzicie, link został odblokowany. Jesteśmy na stronie Mediafire z shaderami. Pobieramy w takim razie sobie najnowszą wersję. Ok, jak widzicie, wszystko się pobrało. Teraz, jak widzicie, shadery są tutaj, mają one taką ikonkę. My jesteśmy w naszym Minecrafcie i teraz co należy zrobić? Klikamy w shadery i jak widzicie, importowanie jest rozpoczęte. Udało się zaimportować shadery, więc teraz co dalej? Wchodzimy w ustawienia, zjeżdżamy na dół, klikamy zasoby globalne, moje zestawy i jak widzicie, są tutaj nasze shadery. Musimy je aktywować. Klikamy aktywuj, także sh-, shadery są już aktywne. Wychodzimy, teraz klikamy graj i stwórzmy sobie swój świat. I teraz wchodzimy w pakiety zasobów, w posiadaniu i bierzemy aktywuj. I w tym momencie nasze shadery są aktywne. Wchodzimy również w eksperymenty, włączamy niestandardowe biomy, nadchodzące funkcje twórców i tworzymy nasz świat. I tak oto wygląda nasz świat na shaderach, które przed chwilą pobraliśmy. Jeżeli Ci pomogłem, zostaw subskrypcję oraz like na tym kanale oraz zobacz sobie tamten odcinek. Myślę, że też może Ci się spodobać. Siemano!